Zaczyna się Rapid Respawn, więc myślę, że to dobry moment, aby wystartować z nową serią na kanale, która będzie poświęcona w stu procentach bestiariuszowi i wbijaniu punktów charmowych. E, omówimy sobie w tej serii, gdzie, jakie potwory w-, mm, wbijać, ale przede wszystkim w tym odcinku, pierwszym wstęp, to będzie odcinek tak naprawdę będzie takim małym wstępem do całej serii. E, zastanowimy się nad tym, jakie potwory warto, a jakich potworów tak naprawdę nie warto wbijać do tego bestiariusza w pierwszej kolejności, tak aby jak najbardziej i jak najlepiej wykorzystać ten event. E, przede wszystkim skoncentrowałbym się na tym, że nie warto wbijać potworów, na które będziemy w stanie pójść po prostu expić lub resp jest na tyle duży, że i bez rapid respawnu nam spokojnie wyrobi. No bo tak naprawdę to strata czasu, no bo po co marnować, e, rapid respawn, e, tracić kupę godzin w trakcie tego eventu na wbicie potworków, które możemy wbić tak naprawdę kiedykolwiek. Także wszelkie jakieś tutaj poisony, spektry, winter, summer, elfy, e, czy jakieś D L, dragi i tak dalej, raczej bym odradzał, no bo tak naprawdę to może respy tych potworów są na tyle duże, że spokojnie możemy je wbić i bez rapid respawnu. I kolejną ważną kwestią jest to, na jakich potworach się skoncentrować. Przede wszystkim, e, ja uważam, że powinniśmy się koncentrować na potworach, których trzeba zabić dwieście pięćdziesiąt lub pięćset. Dlaczego? Otóż takim bardzo dobrym przykładem jest Fire Devil. Fire Devili musimy zabić, e, tylko pięćset sztuk. No i na Spikes World Questie można zrobić to w zaledwie jakieś około dwudziestu minut, może dwadzieścia pięć minut maksymalnie. Mi to zajęło chyba nawet niecałe dwadzieścia minut. I za to dostajemy piętnaście punktów charmowych. Dla porównania, na przykład na Summer Elfy, żeby wbić Reguardy i Vanguardy, nawet na Rapid Respawnie potrzeba na to jakieś osiem godzin i za te dwa mobki dostaniemy ledwo sto punktów tak naprawdę. No bo o Sirenach nie mówię, bo na Insane Sireny to potrzeba, myślę, około dwudziestu godzin na zamku w Summer Elfów, żeby wbić je do bestiariusza. E, no ale nawet w te osiem godzin to takich mob, takich Fire Devili jesteśmy w stanie wbić, no powiedzmy kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt, no bo nawet je-, biorąc pod uwagę, że Fire Devile wbija się bardzo szybko, e, nawet w porównaniu z innymi mobkami, których trzeba po pięćset, no to załóżmy, że będziemy w stanie piętnaście czy dwadzieścia takich, e, mobków, których trzeba po pięćset wbić w tym czasie, w te osiem godzin, no to nawet gdy to było dziesięć, to już jest sto pięćdziesiąt punktów, a nie sto, więc już jesteśmy o pięćdziesiąt punktów do przodu w tym samym czasie. A jestem pewien, że w te osiem godzin damy radę wbić więcej niż dziesięć różnych mobków po pięćset. Drugą kwestią jest to, co widzicie w tej chwili na ekranie, czyli bombowanie spotów. Większość mobków, których trzeba tylko dwieście pięćdziesiąt sztuk, jest na tyle słabych, że postawienie firebomby, firebomby na ich respie po prostu będzie je nam zabijać. Dajmy na to, to jest praktycznie cała kategoria zwierząt jest na tyle słaba, że postawienie firebomby na respie tych potworków będzie sprawiało, że one sobie będą nam padać nawet podczas naszej nieobecności. Co za tym idzie? Możemy sobie znaleźć na przykład respawn. Dajmy na to, dobrym, dobrą opcją są na przykład waspy obok Orc Fortress. Obok jest jeszcze resp rorków, a jeszcze do tego mamy całego offa. Wa- bombujemy sobie waspy i rorki. No i na całym offie możemy w międzyczasie biegać i wbijać różne orki i inne mobki, które tam się respią. No i po prostu przybiegać co chwilę do tej wieży waspów, aby sobie na nowo zabombować respy tych potworków. No i praktycznie bez naszego udziału wtedy te waspy nam się tak naprawdę wbijają. Tak samo możemy szukać też miejsc, gdzie kilka takich słabych mobków respi się w sąsiedztwie. Na przykład Starving Wolfy oraz Sheepy obok Karlin. Oba te mobki respią się w tak naprawdę w swoim sąsiedztwie i biegając wokół Karlin i bombując ich respy, jesteśmy w stanie w dość krótkim czasie wbić na rapidzie bestiarkę na nie, na nie tylko rzucając firebomby. Tak samo jakieś trolle i trolle czempiony gdzieś tam w jaskiniach koło Thais czy tam koło Karlin możemy bombować i również będą nam się wbijać po prostu na bombach bez naszej tak naprawdę ingerencji większej, co zaoszczędzi nam masę po prostu czasu. No i co więcej, za takiego mobka, którego trzeba tutaj dwieście pięćdziesiąt sztuk, może nie dostajemy tam jakoś specjalnie dużo tych punktów, no bo to jest pięć punktów charmowych, jednak jeśli znajdziemy sobie miejsce, gdzie takich mobków jest kilka, no to wbijamy kilka, kilka mobów naraz, więc nawet jeśli będą to trzy mobki, jesteśmy w stanie wbić w około dwieście pięćdziesiąt sztuk, to nie jest naprawdę dużo, więc myślę jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, no to mamy piętnaście punktów trzydzieści minut. To nadal się opłaca bardziej niż jakiekolwiek mobki, których trzeba dwieście pięćdziesiąt. Zwłaszcza że większość takich i tak wbijemy prędzej czy później w trakcie ekspienia.
Więc bicie ich na rapidzie to po prostu strata czasu według mnie. No i co, da- co dalej? Takich mobów jest bardzo dużo. Jak sobie, o, jak widzicie teraz Black Sheep sobie spokojnie tutaj, Black Sheepy się zespiły i giną sobie, mimo że ja stoję gdzieś tam dalej. Akurat Black Sheep to w tym czasie mógłbym biegać i zbijać tutaj w okolicy jakieś kulty, ale po prostu kręcę filmik, więc nie mam na to czasu. Eee, tak samo tutaj jakieś tam grupy aquatic i tak dalej, no to są moby, na które po prostu na rapidzie raczej szkoda czasu. Eee, to, to są te moby, których trzeba tysiąc, to jest nadal dwie, trzy, cztery godziny wbijania mobka. Plusem jest to, że często te moby występują w grupach, czyli na przykład na jednym respie mamy jeden, dwa, trzy, cztery moby, których trzeba po tysiąc, więc wbijamy tak naprawdę cztery bestiarki. No ale to znów w cztery godziny mamy, jeśli mamy cztery moby, w cztery godziny się udaje wbić, no to mamy sto punktów. Czyli jeśli wbijemy dziesięć potworków po pięćset w tym czasie, to mamy sto pięćdziesiąt. Znów jesteśmy do przodu. To jest po prostu taki sztandarowy przykład, że bardziej się po prostu, najbardziej się opłaca wbijać te potwory, których trzeba pięćset. No a dopiero jeśli mamy te pięć sześć charmów, no to pewnie już yy, raczej nie macie już takich mobów do wbicia, których trzeba po pięćset sztuk, no to wiadomo, wtedy trzeba się przenieść już na te, których trzeba tysiąc, dwa i pół tysiąca. Przy czym pamiętamy, że te, których trzeba dwa i pół tysiąca, zazwyczaj i tak wbijemy prędzej czy później yy, w trakcie expa. Może nie wszystkie, bo wiadomo, że na jakiś tam Site of Surrender czy tego typu mobów na tym raczej się nie expi i ewentualnie to już tacy hardkorowi czarmiści, łowcy czarmów to wbijają na rapidach, no ale to tak wiadomo, to już zostawiamy, jak już nie mamy za bardzo innego wyjścia. No i tak naprawdę w tym, w tym odcinku to wszystko. To miał być tylko i wyłącznie taki wstęp do całej serii, w którym chciałem się skupić tylko i wyłącznie na takich ogółach i ogólnej zasadzie co do tego, co zrobić, żeby zmaksymalizować i jak najlepiej wykorzystać ten rapid. Natomiast w następnych odcinkach będę chciał pokazać wam, gdzie i jakie potworki możemy sobie fajnie wbijać. Także tam już pojawią się typowo pomysły na bestiarkę, czy na Rapida, czy też niektóre będą pewnie bez Rapida. Myślę, że jakiś tam porządek tego, gdzie co wbijać sobie już wymyślę. Także jeśli jesteście ciekawi, jakie będę miał dla, dla was propozycje co do tego, jakie moby i gdzie można sobie fajnie powbijać na Rapidzie, no to pamiętajcie, by subskrybować kanał, aby być na bieżąco. No a ja staram się, postaram się jak najczęściej przygotowywać dla was takie odcinki. Także na dzisiaj to wszystko. Zostawcie, napiszcie w komentarzu, jakie moby wy polecacie i w jakich miejscówkach wbijać. Może też część waszych pomysłów wtedy pewnie wykorzystam w swoim filmiku. Oczywiście nie omieszkam o tym wspomnieć, kto taką propozycję rzucił. No i trzymajcie się, powodzenia i owocnych łowów na Rapidzie. Siemaneczko.